Masz wzmocnienie. Do boju.
Spróbujcie się ze mną.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Teraz moja kolej.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Dawać mi ich!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Na waszym miejscu zaczęłabym się bać.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Jestem wzmocniony.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Mam dla nich złe wieści.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Czas trochę namieszać.
Masz wzmocnienie. Do boju. Masz wzmocnienie. Do boju.
Dam z siebie wszystko!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nie wchodźcie mi w drogę!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zasmakujcie porażki!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Ocena. Teraz macie przerąbane.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Chomik po was idzie.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nic mnie nie zatrzyma.
Masz wzmocnienie. Do boju.
I to się nazywa zabójcza broń.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nano wzmocnienie!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Jazdunia!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Własna matka cię nie pozna!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Już przegraliście!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Przepełnia mnie moc!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zajrzyjcie w oczy smoka!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nie próbujcie rzucać mi wyzwania!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Dzięki za wzmocnienie!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Jestem nie do zatrzymania!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Teraz wam pokażę!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nikt z was mnie nie zatrzyma!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Ho, ho! Szykujcie się!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Jestem jak w transie!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Teraz nic mnie nie zatrzyma!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Czuję napływ sił!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Doświadcz mojej potęgi!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Niezwykła śmiercionośność!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nie będziecie nam więcej zagrażać!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zmierzcie się z obrończynią Numbani!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Ostrożnie! Wzmocnili mnie!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zmierzcie się ze mną, jeśli się odważycie!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Widzę nieskończony wszechświat!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Wypuśćcie mnie!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Jestem naładowana!
Masz wzmocnienie. Do boju.
<laughs> Uwaga, świecie, nadchodzę!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zagrajmy na ostro!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Tylko spróbujcie mnie zatrzymać!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nic mnie nie zatrzyma!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Wzmocniona i gotowa na imprezę.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Spróbujcie! Wyzywam was!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Spróbujcie! No, śmiało!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Podziwiajcie mój plan.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Wyplewię stąd chaos.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Harmonia jest na wyciągnięcie ręki.
Masz wzmocnienie. Do boju.
<laughs> Wzmocnienie!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Uwaga! Leje aż parzy!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Spróbujcie mnie zatrzymać!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Co za moc!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zacznijmy przedstawienie.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nieposkromiona moc!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Czuję się niepokonany!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Pełny potencjał uwolniony!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Zasmakujcie mojej siły!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Me zmysły są wyostrzone.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Czuję ożywienie.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Niezatrzymywalny!
Masz wzmocnienie. Do boju.
<laughs> Teraz mnie nie zatrzymają!
Masz wzmocnienie. Do boju.
Ciemność rośnie.
Masz wzmocnienie. Do boju.
Nadchodzi zemsta.
Masz wzmocnienie. Do boju.